Hello, my name is Renata. My channel is called Learn Polish with Renata. Today I am in a zoo. As we can see, there is giraffe enclosure. Tutaj są dwie żyrafy i tam na prawo idą dwie żyrafy. Tamte chyba są młode żyrafy, małe żyrafy. O, ta żyrafa chce jej się pić, także będzie pić. Jak widzimy, musi zrobić nogi szeroko, no i pije wodę. Tutaj jest bezpieczna w Afryce. Na pewno by dzikie zwierzęta napadły na nie, takie jak lwy, o inne. A tu ona sobie spokojnie może pić. O, jak trawę jedzą, też muszą nogi zrobić szeroko. Żyrafa jest ładnym zwierzęciem. I pije, pije, pije. O, tu. I tam daleko są dwie żyrafy, ale chyba one są młode żyrafy, bo są mniejsze. By się wydawało, że one wszystkie wyglądają tak samo, ale w sumie mają inny wzór. Ich sierść jest inna, inny patent. O, jeszcze pije, pije. Tam mają swój domek wysoki, <laughs> bo mają długą szyję, także tam, gdzie one śpią, muszą mieć wysokie, wysokie pomieszczenia. O, ta żyrafa naprawdę jest, chce jej się bardzo, bardzo pić, bo dużo pije. Okay, thank you very much. Bye.